Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała temu Boże, to serca o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Bardzo dziękujemy. To były dwa najmniejsze serca u mnie w szkole. Ale zawsze zaczynamy jak... Ale Karolcia, zostawiamy mikrofon. Ja wiem, że ty byś wyszła najchętniej. Możesz coś powiedzieć.
Wesołych świąt.
Bo niektórzy jutro mają Wigilię, proszę Państwa, i wesołych świąt dla tych, co jutro będą siadać do Wigilii.